Mogę być. RODO, to mogę ci podpisać.
No to mówisz, zgadzasz się na publikację twojego wizerunku.
Zgadzam się.
Zgadzasz się, super. To czym dzisiaj będziesz my... Znaczy nie, inaczej. Jeździłem już KTM-em, a teraz może Husqvarną. Tylko powiedz mi, co to jest za model jeszcze?
450 FE.
450 FE. No ziomeczek tutaj mówi, że mogę się przejechać, spróbować, zobaczyć, jak to jest. Także wy też na YouTubie zobaczycie sobie. Sorki.
Testuj.
Przetestujemy, może rejestrację to zakryjemy. Ale to też rozrusznik masz? A tutaj coś przełączać?
Tu masz, gasisz tym, nie?
Aha.
Tu masz dwie mapy. Weź odpal go. Teraz jest na drugiej mapie i kontrolę trakcji ci wyłączę, bo ja jeździłem teraz na kontroli trakcji.
Na kontroli trakcji w terenie?
Ale zobacz sobie na razie na kontroli trakcji normalnie i sobie później możesz wyłączyć.
No. Tutaj naciskam tylko.
Tak, teraz jest druga mapa i jest kontrola trakcji.
Ale druga mapa znaczy, że mocniejszy.
Teraz jest na najmocniejszej mapie.
Taka jest fajne do jazdy.
Taka jest fajna.
Bo na pierwszej to bardzo na koło idzie.
No to teraz pasowałoby tam... O, jeszcze lżejsza kierownica. <laughs> Mój Boże. A tu co robi? Tu co robi? Kontrola trakcji w krosie, znaczy enduro. O, jaki miękki. O kurde, jaka żabcia. Uhu. O ja pierdzielę, na tym to można skakać. Ipa. Ale nie wiem, jak tą kontrolą trakcji na łukach. No i zakurzył, no. No i zakurzył, cały, o kurde, ale wyskoczył. Oszalony.
Nie no, powiem wam, że na tym to się mięciutko jedzie, ale jakoś tej kontroli trakcji to za bardzo wykorzystać nie mogę, <laughs> ale miękko, nie mogę. Wow, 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 wow. Kozacko. Ale zakurzył. W ogóle nie czuć hopek. Siemano! <laughs> Hopa. Ale zakurzył, no nic nie widzę. Ale ta kontrola trakcji to chyba nie działa, no. Przecież to była odcinka już. Wow, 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 wow. Nie no, fajnie. Bardzo fajna, mięciutka. Kurde, na Biskupice. Albo na cross country. W Kleszczowie. Powiem wam, że nie wiem, czy nie wolałbym takiej Husqvarny niż tego KTM-a. Bardzo fajnie się jedzie. Wow, wow, wow. Ale miękko, ja przy hamowaniu to normalnie wbiło mnie w podłogę. Nic nie jedzie? Zarąbiście, tylko ja tej kontroli to nie czułem, żeby była.
Wyłącz kontrolę teraz.
Mówisz? Aż tak?
No.
No to zobaczymy.
Wiesz, teraz też jest opona trochę ten.
Zjechana pewnie, nie?
Nie, więc inaczej trochę się zachowuje, ale...
Dobra, jeszcze kółko zrobię i... Ej, nawet na jedyneczkę, na jedno koło z jedyneczki to idzie. Odcina troszeczkę była. <laughs> W KTM-ie się bałem, a tu w Husqvarnie bez strachu. I hopka. Wow, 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 wow. Byłaby wywrotka. Ale powiem wam, że on ma taką krótką, wąską kierownicę, która mi tutaj średnio odpowiada. No idzie, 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 fajnie. Nie powiem, że nie. No to jeszcze do zestawu, jakby nie patrzeć, powinienem się przejechać szajby 450 full. Była 350, była 450 enduro. No to teraz się jeszcze przejedziemy 450 w full crossie.
Hopa. Wow, wow, do przodu poleciałem. Ale luz, opanowane. Hopa. Fajnie, fajnie. Dobra, zjeżdżamy. O, machałem się troszkę. Ale to jest... Przy hamowaniu to ja nurkuję. Jak hamujesz, nie? To wbija tak. Jestem w szoku. Ale za to hopki... Dobra, bez luzu, nie szukam. Ale za to hopki fajnie.
To dognieć.
Co?
Dognieć jedną hamulcu.
O kurwa.
To kupujesz krosa z powrotem.
Nie, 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 no. Chcę zrobić zetkę, no zobaczymy.
Kurna, kupiłbyś jakieś 4,5 na supermoto i już, kurna, byś miał.
No ja wiem, no.
Zapierdoliłbym motor w 2 dni.
No, bo to na... Wiesz.
Od razu.
Wrzuciłbym na drogę, na dwójeczce koło i tak do piąteczki bym jechał.
No i kup se tę taką wódkę 700 i już.
Nie, nie. O, Jaca wrócił. I Stanley. A Stanley ma 2,5. O kurwa. A ty masz jakieś kostki tutaj?
Co mam?
Zmiany mapy?
Nie ten motocykl.
Nie ten motocykl.
Na to, że jest.
O kurde, ale się zmachałem.
A co, chcesz się teraz na 4,5 przejechać?
No chcę dla widzów, no.
Tak?
Ale nie musisz mi odpalać.
No nie wiem.
Łuki. No, taka Husqvarna, proszę państwa. Fajna, bardzo fajna, super się jeździ. Teraz zobaczymy, jak jedzie 4,5 full crossie. Najbardziej cross w teamie. Ale malutki jest. Jakie to niskie! Boże, ja się zabiję dzisiaj. Wow. Albo dobra, i teraz zrobimy. Wykręcimy sobie. Ja na tym krosidłu już raz wywaliłem się, ale to było po pół litra Balantajsa i ja jeździłem na kole. Na kole jeździłem wtedy. No, ale to idzie. Nawet nie prosiłem, żeby na koło mi poszło. Wow, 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 wow. Szatan!
Takie traktorki, proszę państwa. Per, per, per. A mocy... O, tyle, że to jest przerażenie w oczach. Opa. Ha. Jedyna prosta, na której można odkręcić. Widzieliście, jak on tutaj skoczył? Wow! To jest twarde, dlatego tak skacze. Mogłem sobie zacząć od 450, bo jestem tak wyrąbany, że nie mam siły jechać.